Cześć, witajcie w kolejnym letnim tetravlogu na moim kanale, a w tym odcinku wakacje z inżynierem,
Pierdolić mi się nie da, pierdolić.
Już?
No już, kurwa.
No.
Ojcowska siła. Na siłowni ani razu nie byłem.
czyli kolejne prace na warsztacie, mamy wakacje, przychodzą do mnie kuzyni, mam trzech kuzynów, także na kolejnych filmikach będę wam pokazywał, co robimy. Ty, mówię tak, robota siedząca, ale nie wiedziałem jeszcze, że była robota leżąca, nie? A robimy dużą kosiarkę zdalnie sterowaną, yy, przegląd witary, malowanie yy, mieszkania, no i przegląd innych sprzętów, małej kosiarki zdalnie sterowanej, dużej kosiarki, którą jeżdżę, yy, przystawki.
Przegląd czołga.
Yy, będziemy budować yy, taką przystawkę do wózka, żeby ktoś z tyłu mógł sobie yy, stanąć za wózkiem i yy, nie musiał iść. Jak na przykład zapnę sobie przystawkę do wózka, to yy, wtedy właśnie będę, będzie jeszcze taki wózek i będzie można położyć albo bagaże, albo ktoś będzie mógł iść. Także tam silnik, koła są już pomalowane, no i powoli, powoli składamy. Także będę wam pokazywał w kolejnych filmikach, co dalej się dzieje, a jest sporo roboty. Także zapraszam do odcinka.
No widziałem fajnie na czerwono. Będzie do zbiornika pasować, do przedniego koła.
No, bieżność.
No tu majster śpi.
Płyn spuszczony.
No i elegancko, ale czyściutki.
No.
A wkładałeś ten elektromagnes, czy jak to się mówi?
No, no, no.
Próbowałeś? I będzie? No i gitara.
Podszlifowałem, ale wchodzi już. Na razie jeszcze tu muszę ośki ustawić.
No. No to Piotrek, próbuj chłodnicę wyciągać.
Jeszcze trzy wężyki na dole zostały.
Aha, bo one są, wiesz od czego? Od y, skrzyni. Bo y, automatycznej, wiesz? Bo, ale ruszyło coś, ten wąż?
No właśnie nie. Ani jeden, ani drugi.
Majster próbuje ściągnąć węża.
Pokaż, jak to się robi.
Jak próbuję? Ja to kurwa ściągnę. Który?
Dwa po prawej. Tego trzeciego po lewej to ruszałem.
Zobaczymy, czy majster ma, jest, ma faktycznie obroni tytuł majstra.
Które po prawej?
Te dwa po prawej.
Dobra. Które dwa? Ten mały i duży?
Tak.
Aż.
No.
No, sam zakładał.
Właśnie.
Kurwa, Piotrek!
Ty, o! Co to płyn leci, nie?
No ściągnąłem, kurwa.
Chyba że szmatę jakoś.
Ojciec to cię chyba za młodu nie bił, kurwa. Pierdolić mi się nie da, pierdolić.
Już?
No już, kurwa.
No.
Ojcowska siła. Na siłowni ani razu nie byłem. Ojciec, jak nie umiesz, kopa zasadził, się nauczył człowiek.
No, to węża masz ściągniętego. Czyli jednak majster ma słusznie tytuł majstra, no nie?
Doświadczenie jest. Kopa w dupę się zbierze i...
No.
Jak żeś zakładał?
A już tyle co tam, jak coś to możesz się wyciągać. Przegląd czołga. No bardzo się podoba, ale to są mówisz, że silnik się...
Silnik się przesunął.
Aha. A, czyli wiesz, siły są. Jak silnik się przesunął, to...
No ale na odwrót chyba jest sterowanie.
Tak? A w zimie to będzie driftem szedł.
No.
No strasznie sztywno.
Właśnie, to...
Ale na zimę? Wypali w tył. O, kurwa. Stoi w miejscu.
No.
W zimie będzie lepsza frajda, jakby ograniczyć trochę moc.
Gotowa. Zabawka dla dzieci. To takich dorosłych.
Wiesz, w zimie to będzie akurat.
Już się polizowali. To dobrze ciągnie, kurde.
Może jakiś mini...
Nie, na zimę to to będzie luz.
Weź tam po wojskowemu, kurde.
Właśnie, co robota robi z ludźmi?
No nie? Ty, mówię tak, robota siedząca. Ale nie widziałem jeszcze, żeby była robota leżąca, nie?
W garażu jest, w biurze jest siedząca.
No. No.
Na budowie stojąca, a w garażu się leżąca.
I na budowie też jeszcze stojąco, podpierająco. A to tu spinki nie ma, to i tak go nie włączysz, nie?
Znaczy, może łącz. Na razie włożyłem to z odrzutu, nie?
Aha, aha.
Żeby tylko łańcuch nie spięło.
Pierwsze uruchomienie.
On to ma duże koła, to i tak będzie szybko jechać.
Będzie szybko, no. Ale gaz jak puścisz? Aha, czyli to miało być... A, tamten nic nie robi.
Że tamten nie mieliśmy dawać od obrotów? No to nic nie jest wpięte, nie?
No bo tak miało być, że gaz, że będzie jeden.
A że tu gaz?
Kurczę, ale to teraz i tak tu miało...
A to nie, nie mieliśmy tutaj obroty robić, ten, kosiska?
A, gaz kosiarki.
No.
A, dobra.
A tu jest napęd, napęd miał być tym.
Tak, tak, to dobrze jest. A tam chodziło o gaz, żeby właśnie nie trzymać cały czas gazu, no.
No, od, kosi, od kosiska, no. To ile? Ze dwie dychy leci chyba, nie?
Tak, to, to będzie bardzo szybkie. Ja nie wiem, czy to nie trzeba będzie jeszcze większych zębatek, a jak trzeba będzie większe zębatki, to trzeba będzie więcej łańcucha. Ten będzie na przykład na, właśnie nie na ramę, tylko na dyszel, a z tamtego, tamten dałby w poprzek, od koła do koła.
Mhm.
I żeby koło przymocować, to się tam jakąś śrubkę wspawa. Czyli teraz tak, y, trzeba by zmierzyć, ile jest rozstaw mojego wózka od koła do koła.
Mhm.
No jest obklejania, no nie?
No, zejdzie z tym trochę, no.
Hmm. No właśnie w malowaniu najtrudniejsze jest obklejanie.
No.
No i mamy trzy. Z czego dwa idą na ramkę, a trzecie będzie na ośkę, no nie?
Mhm.
I teraz u, postaw ich ci przy tym, przy tej blasze. Połóż w sensie, nie? I żeby teraz dopasować te boki, no nie?
A tutaj będziemy, tutaj tylko wyrównamy, nie?
Tak, tu wyrównamy i jeden bok gorszy by uciął. No właśnie, pytanie, no jakby daj tam do rogu. O to to właśnie chodzi. Tutaj drugie. I teraz musisz na długość, ile będzie metróweczką sobie zmieści.
Od środka dajemy, nie?
Misiwo konkret. Mizeria. Kawa się robi. No, smacznego.
Dziękuję nawzajem.
Kawką trzeba przepić. No i proponuję ci, Piotrek, tak. Przeciąłeś na pół. To teraz proponuję ci, żebyś z tych trzech kawałków zrobił jeden, w miarę prosty. I przeprowadzimy próbę. Obspawał, żebyś to dookoła. No i będziemy sprawdzać. Próbę zrobimy.
Albo zrób tak se zrób, no.
Albo ramkę zrób. No dobra, zrób ramkę.
To trudniej się ramkę to na prosto, to tam jeszcze chuj.
To zrób tu ramkę, a tu możesz, a tu dwa kawałki możesz, no dobra, czy tak sobie pospawaj, no. Albo nie, czekaj. Zrób U i z przodu, no U takie, a ten jeden kawałek daj od przodu i go później w imadło włożymy i będziemy go naginać, albo w coś się go włoży. I zrobimy przeciwwagę i będziemy naginać. Zobaczymy próby wytrzymałościowe. No wiesz, każdy marzy o robocie siedzącej, a nikt nie mówi, że są jeszcze leżące, nie? No. O level jeszcze wyżej.
Jeszcze wyżej, nie? To wyprzedzam swoje czasy.
No, ponadczasowo. No, ludzie już na żniwa jadą.
Ale jak już wszyscy będą pracować na leżąco, to już będę spał.
No.
Ja już będę emerytem.
A to tak spać to mi się kojarzy, że to ten, zarobi ktoś w stalach za kościołem.
A, no chyba, że tak.
W drewnianym tym, w dębowym salonie. Chyba że to jeszcze jakoś jedno z drugim, nie wiem.
Za małą deskę sobie wziąłeś i to ci będzie krzywić.
To mówię, żeby masa była, to musi się to dotykać, o.
No tak, tak.
Musi być o tak.
No, no tak, jak, jak pukasz w to, co nie ma masy, to...
Teraz pan. Taką deskę trzeba było taką dużą zrobić platformę.
Czy tam koło witary jeszcze jakaś jest deska?
A, tak.
Masz, ta i tak już się nie nadaje do niczego.
O, ty, no to może być, ona tak już przepalona.
O, bo było słychać, nie? Dziurę.
Dziurka już było słychać, no słyszałeś taki dźwięk? To jest taki inny dźwięk, to właśnie...
Mhm.
Znaczy, że już na wylot przeszło, to chyba za mocno, nie? Trochę. Potrzymaj majstrowi wódkę, a już w sumie stoi W D czterdzieści. Majster, chodź, sprawdź teraz poprawność i siłę. I będzie Piotrek od nowa spawał.
O, to jest dobrze, bo się mazu puściło.
O.
I parzy.
No. Chyba że włożyć coś, żebyś przyblokował to jeszcze, żeby to nie szło do góry.
No dobrze.
Włożyć jakiegoś pręta czy coś.
Pomysł, tylko to jest gorące. Kombinerki nie wiem, gdzie są. No.
Czekaj, o to co Piotrek miałeś.
Mhm.
Włóż w dolne, będziesz trzymał trochę.
Nie, ja pokażę, jak to zrobić.
A, no, no o właśnie. To my sprawdzimy teraz.
Ten czołowy widzę, że zwalnia.
To nic, no. To...
E, trzyma się.
No powiem ci, że się trzyma.
Jest dobrze. Więcej tu siły nie będzie.
No to powiem ci tak, jak poprawisz estetykę, czyli nawet trochę podspawaj, podszlifuj znowu, no to ma
Mhm.
Coś z tego będzie.
majster mówi, że coś z tego będzie.
Coś z tego będzie.
piętnasta godzina. Kuba, do domu, wyganiam cię. Miło mi będzie, jak dacie łapę w górę, bo my to robimy wszystko amatorsko. Chłopaki na co dzień normalnie chodzą jeszcze do szkół, dopiero mają wakacje, no i to też trzeba, dajcie łapkę w górę, żeby to uszanować, że zamiast leżeć i oglądać telewizor, czy gdzieś tam y, siedzieć nad jeziorem, to oni przychodzą i pracują. Także to bardzo się ceni. No, a projekty są amatorskie mojego pomysłu i razem z chłopakami też coś tam próbujemy wymyślać. Także tutaj mm, nie ma jakichś tam, to nie są tutoriale, żeby was uczyć co jak zrobić, bo to wszystko jest amatorskie, mam mały warsztacik, także tak sobie robimy, a później mi się wydaje, że coś tam się w życiu wykorzysta, właśnie tą kosiareczkę, gdzie już o dzisiaj zostały założone silniki, już żeśmy przetestowali koła, już silnik jest włożony, także już coś powoli do przodu się dzieje. Także Jak coś, to łapeczka w górę, bo ja też cały rok pracuję na to, żeby właśnie wydać parę groszy właśnie na takie rzeczy i, i też żeby jakąś im tam wypłatę dać, żeby też coś z tego mieli i żeby też powstały fajne rzeczy, a w międzyczasie właśnie nagram jakiś filmik, no bo chciałbym się podzielić, że jednak gdzieś tam ktoś jest i coś robi. Także y, oglądajcie teraz y, urywki z dwóch dni, co tam właśnie porabialiśmy na warsztacie.